Fotograf żydowskiej rodziny. To jest Heniek, drugie pokolenie amatorskie, mój świetny przyjaciel. Ja mówię dobrze bez mikrofonu. Oddaję. Tak, a w drugiej sali właśnie jest ta ekspozycja Żydów etiopejskich. I Heniek Rajfer powiedział, że jak będę się ładnie zachowywał, to on zaśpiewa. To proszę.
A przyszły jego siostry, które mu mogą bardzo dobrze pomóc, także...
To proszę się bawić i nie być takim. My się będziemy dobrze czuć, jak będziemy sobie spacer w galerii, w kuchni.
Nie, skądże? Nie.
Wolne jest, nikt nie kupuje.
O kuchni mówiono.